Witajcie, tym razem krótki y, odcinek na temat upgrade'u naszego piecyka. Y, nadal go jeszcze nie rozpaliłem, nie sprawdzałem, jak to wszystko działa dokładnie, ale postanowiłem y, te szczeliny, które nam tutaj powstały, postanowiłem uzupełnić. Kupiłem do tego celu y, zaprawę szamotową. Także rozkręcę, y, nałożę zaprawy y, w miejsce łączenia, ściśniemy to ponownie, a następnie jeszcze dorobimy rączkę. A i przy okazji ten mój taki piecyk z zepsutej cegły przykleję, coś tu zrobię. Niech se żyje takie. Normalnie jakbyśmy coś murowali, to cegły powinniśmy zmoczyć w wodzie chwileczkę przed murowaniem. Na chwileczkę zanurzyć w wodzie. Tak przynajmniej tak słyszałem od murarzy. Ja nie mam zamiaru ich całych moczyć, więc tylko po prostu przetrę, żeby przetrę te krawędzie. Prawdopodobnie chyba lepiej cement może to chłonie, czy nie wiem, jakieś cuda się dzieją z tym. No i tak to się prezentuje. Na pewno jest, jest to teraz szczelne, fajnie działa. Jeżeli ogląda to ktoś, kto ma pojęcie o murowaniu, nie daj Boże, jakiś w ogóle murarz, to pewnie chwycił się za głowę i powiedział: Jezu, co ten koleś robi, jak koleś robi, jak on się tym męczy, co to jest. Pewnie nie jest to może jakoś najładniej zrobione, ale na pewno będzie to działało, bo już nie murowałem nieraz jakieś rzeczy. Nie wychodzi to może jakieś super ładnie, ale przynajmniej działa. Dobra, odstawiam to do wyschnięcia. No i teraz jeszcze użyjemy płytki szamotkowej i użyjemy tego kawałka pękniętej cegły, co mi został. Zrobimy z tego jakiś mini piecyk. Jeżeli mi się zjedzie, będę chciał odnowić końcówkę w śrubokręcie, to sobie ją wyprowadzę jakiś kształt, podgrzeję i zahartuję w takim właśnie małym piecyku. Trochę tej szamoty tutaj nawaliłem, ale jak widzieliście, tutaj była niezła dziura wyrąbana, po prostu musiałem dać naddatek. Reszta po prostu wycieknie po bokach albo do środka, pozbędziemy się tego, póki jest jeszcze mokre, wycierają, wycierając to.
Tak oto wygląda nasz piecyk. Z tym już nic nie będę robił. Tak jak mówiłem, jest to odpad atomowy. No jak ten przeschnie, będziemy robili jakiś uchwyt, żeby go łatwiej było przenosić, szczególnie jak się rozgrzeje. Póki co czekamy dobę. A więc minęła doba, zaprawa już przeschła. Tak się to prezentuje. Pora, abyśmy zrobili jakiś uchwyt do tego. Wcześniej testowałem na kawałku, kawałku pręta gwintowanego temperatury, jakie osiąga ten piecyk. No i z tego po prostu tłukłem. I w tym momencie pomyślałem, że jakbym dwie końcówki spłaszczył w ten sposób i wygiął je pod kątem czterdziestu pięciu stopni, to po przekosie uzyskał, po przekątnej uzyskałbym taką, myślę, ciekawą rączkę, nie dużą, nie małą, myślę dosyć solidną. Montowalibyśmy ją do tych, do tych miejsc na tym gwincie. Więc teraz wygnę to pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Następnie wymierzę, w którym miejscu uciąć to musimy i powtórzę zabieg po drugiej stronie. Przy okazji sprawdzimy, jak nasz piecyk będzie się sprawował. Tak jak widzicie, zrobiliśmy to pod kątem, wywierciliśmy dziurki szóstki, ponieważ mamy tu pręt szóstkę. No i teraz piecyka na przykład nie byłbym w stanie przez kilka godzin ruszyć, bo naprawdę ma moc. Jest fest gorący. No a myślę, że nasza rączka nie będzie aż tak się nagrzewała i pozwoli nam na jakieś łatwe go podnoszenie. A nawet jeżeli rączka by się nagrzewała do jakichś gorących temperatur, to po pierwsze szybciej myślę, że wystygnie, a po drugie można czymś ją złapać, no bo teraz tego piecyka no, niczym nie za bardzo nie mam pomysłu, jak złapać. Voila, tak wygląda przykręcona rączka. Piecyk jest już, myślę, gotowy, żadnych upgrade'ów w najbliższym czasie nie dostanie. Jak widzieliśmy, nie ma żadnego problemu z rozgrzaniem pręta gwintowanego ósemki. Żadnych najmniejszych problemów, rozgrzewa się w dosłownie chwilkę. Rączka, myślę, jest dosyć przydatnym e, ulepszeniem. No w piecyku, e, od kiedy wyłączyłem piecyk, minęło już może nie wiem, z godzinka czasu i tam nadal w środku panuje e, normalny mordor. Nie odstawiajcie go na żadne drewniane czy łatwopalne powierzchnie, ponieważ tak jak mówiłem, w piecyku dalej panuje mordor, także jest gorąc. Raz jeszcze Wam przypominam, jeżeli używacie piecyka, e, otwierajcie garaż, drzwi, okno, cokolwiek, żeby pomieszczenie było w miarę przewiewne, ponieważ jeżeli źle wyregulujecie gaz, może go troszeczkę się po prostu ulatniać, nie dopalać się, może będzie Wam śmierdziało. Jeżeli się Wam podobało, dajcie suba, to mnie motywuje do dalszych działań. E, następne filmiki myślę, że już będą wkrótce. Do następnego odcinka, trzymajcie się, hej!